Jeszcze na początku tego materiału chciałem was bardzo przeprosić, że nie było dźwięków z gry. E, skapnąłem się to w trakcie montażu, bardzo was przepraszam. E, kolejnym razem się postaram coś z tym zrobić e, i na pewno e, wam to jakoś wynagrodzę. E, ja już nie przedłużam i trzymajcie się. Siema, ja jestem oczywiście Krespion, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Jak widzicie po tytule, dzisiaj sobie zagramy co każdy frag ileś tam F P S-ów mniej. E, zaraz wam pokażę wszystko, jak to wygląda w ustawieniach. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, byłoby mi bardzo, bardzo milutko, jakbyś to zrobił, żeby cię nie ominęły kolejne odcinki. A jeżeli ktoś chce ze mną oczywiście zagrać, e, to nie zaszkodzi napisać do mnie na Discordzie, link oczywiście macie w opisie, możecie wbić na mój serwer, e, jest nowy serwer, e, nowo założony, jeszcze nie ma za dużo tam osób, więc ja oczywiście polecam. A jeżeli chodzi o te F P S-y, to tutaj jak widzicie mam na razie bez ograniczeń, czyli około trzystu na pla tym fajnym modzie, czy tam jak to się nazywa. E, mam około trzystu i, i co każdy frag będziemy po prostu schodzić, tam niżej trzydzieści i tak dalej, aż w końcu e, dojdziemy do trzydziestu klatek, a ja nie umiem grać na trzydziestu klatkach, a ja już was nie zanudzam e, z tego długiego, ponad dwuminutowego wstępu. E, widzimy się już w gierce. Dobra, mam tą pompkę i każdy frag F P S mniej. W sensie te coś. Ale że to jest ser, dobra, zabiję go. Dobra, od razu sobie przychodzę w ustawienia. trzysta sześćdziesiąt klatek. No co mam z tego, że mam dwieście. Bieremy lepszą pompeczkę. Dobra, mam gościa, mam gościa, tutaj jest. Patrzcie na to. On gdzie tu jest? Został. Zrobimy... Dobra. Fuck, kolejny. dwanaście H P. Dobra, lecimy sobie na jakieś paskudną przystań. F P S oczywiście poleciały, jak widzicie tutaj w dół jest dwieście czterdzieści, a nie trzysta sześćdziesiąt, tak jak ostatnio było. To się będzie sumowało po prostu w, z wszystkich gierek. Myślę, że tak będzie po prostu najbardziej fair. I dobra, ja sobie polecę po ten karabinek. Dobra, i se zlaseruję gościa w powietrzu. Dobra. Dobra, już daję F P S-y w dół. Najwyżej ktoś mnie zabije. dwieście klatek. On jest na dachu? Nie wiem. Ryzykuję życie moje. Pompka. Pompa, pompa, pompa. Idę, idę, idę. On jest na... Dwóch, dwóch jest. O. Dobra, trzeba ich jakoś wyczaić. Oni się leją. Nie, nie. Kurna. Spadłem trochę za... Za nisko. Zabili się. Ja wjeżdżam na kolejnego.
Dobra, zabity. F P S-y oczywiście zmniejszam. Chcę papę sobie przeładować. Jak będę mieć kilku gości naraz, to ja sobie ich zabiję i później zmniejszę F P S-y. Dobra, idę, idę stąd. Trzeba wyjść i go dojechać. Mam w sumie wszystko. Nawet macy mam. Dobra, żartowałem. Kocham cię, byku. Masz tam daszek. Nie dostał. Reloadzik. Mam, mam go w daszku. Co? Nie jest? Zero. Krak. Leży. Dobra, łatwo, łatwo. F P S-y oczywiście w dół. Już mamy sto sześćdziesiąt pięć klatek. Ja już e, dosyć dużą różnicę tutaj odczuwam. I ogólnie to mi kolejny gościu dojeżdża. Więc trochę tak nie za fajnie, ja matca nie mam. Jeszcze prawie zginąłem z wysokości. Ciekawie się bawię. Ja muszę się chyba... On się leczy. Ja muszę tutaj się zewakuować i... <gasps> Mam taki... Dobra, żyję. Muszę pójść po leczenie, bo ja nie chcę zginąć. Tam jest coś, ale ja zaufam tym bandarkom. Co to jest? Ała, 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 nie, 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 nie. Kocham cię, kocham cię. Dobra, krak, krak, krak. Gdzie on jest? Taktyczny kolaps? Otwórz. Ja nie mam mu czego podmienić. Matca nie mam, dobra. Dobra, zabity. Oczywiście F P S sobie zmniejszam. sto sześćdziesiąt F P S-ów. W biało, dwadzieścia biało. Śmiesznie, jakbym go ogólnie zabił. Ale on się tam leczy, ja nie dam mu się uleczyć. Ale on ma dużo matca, ja mam mało matca. Nie, on, jak on mnie trafi z łuku, to będzie przy... Krak? Dostał kraka. Podjazd. Ucieka, ucieka, ucieka. Nie ma. Nie dla psa. Ucieczka. Nie wiem, jak mi ucieknie, to ja nie wiem. Patrzcie, pływa se tu, widzę go. Dobra, to jest jakiś bumbik chyba. O dobrze, już zlamiłem, bo niechcący dałem. Dobra, to jednak nie jest taki bambik. Gdzie on się... On daszków sobie nie postawił? Po co ja mu to podmieniłem, jak to jest moje? Chłop, co mi tutaj wylazł?
Nie no, skubany, skubany. Dostał. Dostał, krak. Leży. Oczywiście F P S w dół. Już sto czterdzieści cztery klatki. Eee, nie, dobra, to, to sobie wezmę. Impulsy w sumie sobie. Op, dobra. Jeden impuls jest chyba git. Fuck, to jest kolejny gościu. Wiecie, nie będę marnować na niego impulsa, jak ja się mogę tutaj do niego wykręcić. Daszek mu postał... Nie, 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 tak... Spaza ma. Ale ja zginę od strefy. Leczę się. Przeżyję. Oczywiście ja F P S-ów zapomniałem zmniejszyć, już przepraszam, ale oczywiście nikogo jeszcze nie miałem. sto dwadzieścia F P S-ów mam równiutko stałe sto dwadzieścia. No, stał. Hakuna Matata. Otwórz. Co ku... Co? Ogólnie to jeżeli ktoś chciał jeszcze zobaczyć, jak się gra na trzydziestu F P S-ach, czy tam sześćdziesięciu, e, bo odcinek już trwał troszkę za dużo, e, więc musiałem go e, skończyć. Mm, a jeżeliście byliście ciekawi, skończyłem tam na bodajże stu dwudziestu F P S-ach. E, po stu dwudziestu już było sześćdziesiąt, gdybym zrobił jeszcze jednego fraga, to oczywiście bym, e, musiał zmniejszyć, e, te F P S-y, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak, patrzcie, nawet się nie da tutaj dziewięćdziesiątki zrobić, ani nic, więc to będzie trochę, e, przypał. A patrzcie, co się dzieje, e, na tych, <laughs> no, bez ograniczeń da się wszystko robić pięknie. Na tych można sobie walnąć dziewięćdziesiątki oczywiście, jumpa, double edita. Czas spróbuję jeszcze triple edita skleić. No, coś tam pykło. E, nie zawsze mi tak siadają takie piękne, trzeba to jeszcze poćwiczyć, ale e, jak o teraz siadł. E, można sobie tutaj już na luziku, e, grać. A jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście nie zapomnijcie. I zrobimy tak, każda łapka pod tym filmem to będzie jeden frag w kolejnej gierce, czyli postaramy się zrobić, na przykład jak będzie dwadzieścia, dwadzieścia fragów w jeden gierce. E, może być to trudne. E, do kolejnego odcinka. Siemka.
Nara.